Dalekowzroczność Samuela. Nauczanie domowe, 18 stycznia. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 16, wersety od 1 do 13. Pan rzekł do Samuela: Dokąd będziesz się smucił z powodu Saula? Uznałem go przecież za niezdatnego, by panował nad Izraelem. Napełnij oliwą swój róg i idź. Posyłam cię do Jessego Betlejemity, gdyż między jego synami upatrzyłem sobie króla. Samuel odrzekł: Jakże pójdę? Usłyszy o tym Saul i zabije mnie. Pan odpowiedział: Weźmiesz z sobą jałowicę i będziesz mówił: Przybywam złożyć ofiarę Panu. Zaprosisz więc Jessego na ucztę ofiarną, a ja wtedy powiem ci, co masz zrobić. Wtedy namaścisz tego, którego ci wskażę. Samuel uczynił tak, jak polecił mu Pan, i udał się do Betlejem. Naprzeciw niego wyszła przelękniona starszyzna miasta. Jeden z nich zapytał, czy twe przybycie oznacza pokój? Odpowiedział: pokój. Przybyłem złożyć ofiarę Panu. Oczyśćcie się i chodźcie złożyć ze mną ofiarę. Oczyścił też Jessego i jego synów i zaprosił ich na ofiarę. Kiedy przybyli, spostrzegł Eliaba i powiedział: Z pewnością przed Panem jest jego pomazaniec. Pan jednak rzekł do Samuela: Nie zważaj ani na jego wygląd, ani na wysoki wzrost, gdyż odsunąłem go. Nie tak bowiem jak człowiek widzi, widzi Bóg. Bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, a Pan widzi serce. Następnie Jesse przywołał Abinadaba i przedstawił go Samuelowi. Ale ten rzekł: Ten też nie został wybrany przez Pana. Potem Jesse przedstawił Szammę. Samuel jednak oświadczył: Ten też nie został wybrany przez Pana. I Jesse przedstawił Samuelowi 7 swoich synów, lecz Samuel oświadczył Jessemu: Nie ich wybrał Pan. Samuel więc zapytał Jessego, czy to już wszyscy młodzieńcy? Odrzekł: Pozostał jeszcze najmniejszy, lecz on pasie owce. Samuel powiedział do Jessego: Poślij po niego i sprowadź go tutaj, gdyż nie rozpoczniemy uczty, dopóki on nie przyjdzie. Posłał więc i przyprowadzono go. Był on rudy, miał piękne oczy i pociągający wygląd. Pan rzekł: Wstań i namaść go, to ten. Wziął więc Samuel róg z oliwą i namaścił go pośrodku jego braci. Od tego dnia duch pański opanował Dawida. Samuel zaś ruszył w drogę i poszedł do Rama.
Warto w tej sytuacji przyjrzeć się postaci Samuela. Widzimy, że smuci się z powodu króla. Nie może się pogodzić z tym, że namaszczony zawiódł. Widać w Samuelu głęboką troskę o sprawy społeczne, o dobro wspólne. Czuje odpowiedzialność za to wszystko, co dzieje się w państwie, w społeczeństwie, zwłaszcza przecież, że przyczynił się do wypromowania, wyniesienia Saula. To on jakoś był też jednym z tych, którzy walnie przyczynili się do tego, że Saul króluje i rządzi, ale w sposób, który powoduje troskę i smutek u Samuela. W takiej postawie pewnego zawodu widzimy, słucha Boga. Przełamuje swoje emocje, przełamuje jakiś rodzaj zniechęcenia, może żal, pretensje, zgorzkniałość i nawet taką wewnętrzną rezygnację, że nie udało się, że ten pierwszy wymarzony król, nie przez niego, ale przez społeczeństwo, po prostu się nie sprawdził. I ponieważ słucha Boga, przełamuje właśnie takie wewnętrzne, emocjonalne zahamowania i zaczyna przygotowywać następcę. Jak działa? Ostrożnie. Nie jest to jakieś wielkie, spektakularne czy mocno rozpropagowane działanie. Nie wznieca powstania przeciw Saulowi. Widzimy, że niesie pokój do Betlejem, choć mógłby wzbudzić rebelię. Nie chce sprowokować Saula do jakichś niewłaściwych działań, do jakichś dodatkowych jeszcze błędów. Choćby do tego mógłby się Saul posunąć, że zgładziłby Samuela. Cechą dominującą jest u Samuela uwaga, myślenie o najmniejszym detalu, wrażliwość na Boże natchnienia. On ciągle jest w bliskiej relacji i ciągle słucha tych Bożych podpowiedzi. Zwróćmy też uwagę, że jego poznanie co do kroków, co do działań jest fragmentaryczne. On odkrywa każde następne po przemyśleniu i zrobieniu poprzedniego. Najpierw jest wskazane miasteczko, potem dom, rodzina, a dopiero w końcu, po wszystkich już zrealizowanych krokach, jest odkrycie, która to osoba została wybrana przez Boga.
W ten sposób namaszcza młodego Dawida, który rozwija się, zwróćmy uwagę, w tym samym środowisku. W środowisku rodzinnym niewiele się zmienia zewnętrznie, ale tu właśnie w tym miejscu Dawid dojrzewa. I to ważne, Samuel chce, żeby ceniła Dawida rodzina. Czytamy, że namaścił go pośród jego braci. Oni mieli stać się tym środowiskiem, swego rodzaju ochroną na przyszłość. Ale tym najważniejszym przygotowującym Dawida jest Duch Pański, który ogarnął go. To jest najpiękniejsza inwestycja dla przyszłego działacza społecznego, wojskowego, narodowego, państwowego. Tak działa Samuel. Ma do wykonania zadanie proste, a z drugiej strony bardzo delikatne. Jest to jak chirurgiczne cięcie, precyzyjne, skuteczne, nie wzbudzające zbyt wiele zamieszania. Prośmy o taką wrażliwość dla siebie. Prośmy o taką umiejętność podejmowania działań, w których, jak widzimy, wychowywany jest następca. Wychowywane jest nowe pokolenie, które podejmie kroki pozwalające mądrze, roztropnie i skutecznie rządzić. Nie na zasadzie przewrotu, nie na zasadzie buntu przeciwko obecnie panującemu królowi, ale jest to działanie, które jest z Bożego Ducha po to, żeby nowe pokolenie, nawet jeśli dziś są trudne warunki, stawało się na tyle przygotowane, żeby rządzić sprawiedliwie, według Bożego serca i pod natchnieniem Ducha. W takim myśleniu, w takim działaniu, w takim przygotowywaniu też następców swoich, niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.